Nowy selekcjoner kadry narodowej seniorów Wojciech Bartnik. Witamy Cię, Wojtku.
Witam serdecznie.
Już z tej drugiej strony, tej takiej bardziej fizycznej, można powiedzieć. Chłopaków znasz, miałeś okazję ich obserwować, oglądałeś galę Suzuki Boxing Night, mniej więcej wiesz, na co kogo stać, aczkolwiek od tej strony sali bokserskiej jeszcze się nie poznaliście.
Jeszcze nie. Szczerze powiem, że nie mogę się doczekać tego dnia, kiedy spotkamy się na zgrupowaniu w Spale, bo już niedługo ruszamy, dokładnie 6 lutego do 17. Myślę, że to będzie taki trudny, <clears throat> ciężki okres do przygotowania, bo też musimy popracować nad kondycją, nad wytrzymałością, taktyką, techniką bokserską. Ja myślę, że to dużo mi powie, na jakim są etapie i co dalej robić, żeby było tylko lepiej. Następne zgrupowanie mamy w Zakopanem, a jeszcze następne, czyli trzecie w Cetniewie. Będzie to trudny okres przygotowań do marcowych Mistrzostw Europy U22.
No właśnie, niewiele czasu zostało, trzeba to szybko jakby koordynować. Za chwilę wyjazd na obóz do Spały, to taki pierwszy obóz, na którym poznasz chłopaków. Już masz ten plan w głowie, wiesz, jak to będzie przebiegało, co chcesz z nimi przećwiczyć?
Tak, tak, jak najbardziej. Wiem, co mam zrobić. Plan już jest ułożony do końca roku, można powiedzieć. Natomiast tak naprawdę to dla mnie teraz ten okres do maja jest najważniejszy. Dlaczego? Dlatego, że są dwie europejskie fajne imprezy, czyli U22 i Mistrzostwa Europy Dorosłych. Czyli no, myślę, że tu warto skupić się. Będę chciał, po paru dniach będę mądrzejszy, żeby określić, co komu potrzeba.
No właśnie, na tym obozie na co największą uwagę zwrócisz? Na to, żeby właśnie poznać chłopaków, czy już jakieś zadania będą, które będziesz chciał przećwiczyć właśnie przed zbliżającymi się turniejami?
Tak, oczywiście zadania będą. Będę chciał monitorować ich, profile każdego będę chciał stworzyć po to, żeby zobaczyć, jakie mają potrzeby, jakie mają słabości, a jakie mają te pozytywne cechy. Będę chciał właśnie indywidualnie pracować nad każdym. Wiadomo, że często jest tak, że dwóch jest takich samych, więc tutaj będzie też sztab trenerski, który będzie mi pomagał. Myślę, że będziemy codziennie analizować to, co było bieżącego dnia i wyciągać wnioski, zmieniać, poprawiać.
Dzisiaj było pierwsze takie spotkanie, pierwsza rozmowa z kadrowiczami. O czym żeście gadali?
No powiem, że nie było mi, tak, nie było mi lekko, ale powiedziałem krótko, że drzwi do reprezentacji są otwarte dla wszystkich, nawet dla tych, którzy mają 35 lat i więcej.
Przedstawiać się nie musiałeś chyba.
Dlaczego? Dlatego, że ja w wieku 33 lat zakwalifikowałem się na Igrzyska Olimpijskie do Sydney, na moje trzecie igrzyska i wiem, że niektórych drzemie. Jest kilku starszych też zawodników, a być może słuchają ci, którzy myślą, że nie są godni. Absolutnie nie. Jeżeli pokażą tą swoją wyższość w ringu podczas pracy na treningu, to powołanie może nastąpić.
Także w takim razie będziemy Cię czujnie obserwować na pierwszym zgrupowaniu, pewnie wpadniemy z kamerą. Życzę powodzenia, no i trzymamy mocno kciuki.
Dziękuję i serdecznie zapraszam.